Za sto osiem tysięcy złotych Miejskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji w Sieradzu postawi ekran LEDowy. To ma być sposób na promowanie działań proekologicznych. Przy Urzędzie Miasta w Sieradzu na razie jest fundament i kable. Ekran zostanie podłączony za dwa tygodnie. Sieradzanom ten pomysł nie bardzo się podoba.
Uważam, że to nie jest dobry pomysł.
Dlaczego?
sto dwadzieścia tysięcy. Ceny wody są takie drogie, a my wyrzucamy pieniądze na jakieś telebimy.
Uważam, że ceny wody idą w górę i automatycznie koszty ponoszą ludzie.
To nielogiczne. A my za wodę płacimy. I coraz droższą wodę, nie?
Rzeczywiście w Sieradzu stawki za wodę i wywóz ścieków są najwyższe w województwie łódzkim. Za ścieki trzeba zapłacić siedem złotych trzydzieści dziewięć groszy za metr sześcienny. To o cztery i pół złotego więcej niż w Łodzi i niemal dwa razy tyle co w Piotrkowie. Zarząd M P W I K tłumaczy, że zakup telebimu nie ma wpływu na wysokość opłat. Jednak musi wydać ponad sto tysięcy na promowanie inwestycji, bo takie są wymogi przy korzystaniu z unijnych dotacji.
Więc, więc tutaj z faktu, że korzystamy z pieniędzy unijnych, tych pieniędzy, które są grantem, czyli darowizną dla miasta, no, w zamian za to musimy promować tą ideę i darczyńcę, czyli Komisję Europejską.
Budowa kanalizacji w Sieradzu współfinansowana jest z Funduszu Spójności. Beneficjenci muszą informować o tym na przykład na billboardach i tablicach. Zdaniem prezesa M P W I K ekran LEDowy będzie po prostu tańszy.
No to jest osiem billboardów, to jest około czterysta złotych miesięcznie płacimy za jeden, za jeden billboard. No.
Z nowego telebimu będzie również korzystał Urząd Miasta, by informować mieszkańców o planowanych imprezach.